Jest połowa października, a ta rodzina jako jedyna nie pobrała ostatniej dawki pokarmu. Jeśli pokarmu jest za mało, zagraża to zimowli i całej rodzinie. Powody, z jakich rodzina mogła nie pobierać pokarmu, to niesprzyjająca pogoda, brak matki. 14 dni temu zaizolowałem matkę i mogło coś się jej stać. Duże porażenie warrozą, albo rodzina jest już zakarmiona i nie ma miejsca na składowanie pokarmu. Aby być pewnym sytuacji, będę musiał sprawdzić te wszystkie punkty. Na pierwszy ogień idzie pogoda. Pogorszyła się krótko po podaniu syropu. Efekt mógł potęgować fakt, że pasieka znajduje się blisko rzeczki i jest umiejscowiona w linii lasu. Często przetaczające się mgły o tej porze roku na pewno nie pomogły. Ale czy aby na pewno pogoda była aż tak zła, żeby uniemożliwić rodzinie pobranie syropów? Trzeba pamiętać, że pozostałe rodziny sobie poradziły. Zostały do sprawdzenia jeszcze 3 punkty. Jednak, aby to zrobić, trzeba otworzyć ul. Na szczęście dzisiaj jest pogoda, która to umożliwia. Wystarczy chwila i widzimy gniazdo. Ta rodzina zapasowa jest ułożona na 5 ramkach w górnym korpusie i 5 w dolnym, ograniczona po bokach zatworami. Liczba ramek musi być dobrana do siły rodziny, co ułatwia ułożenie pokarmu. Czas na kontrolę pokarmu w rodzinie. Ramki powinny być wypełnione pokarmem po obu stronach, prawie do dolnej beleczki. Sprawdzam ramki jedynie w górnym korpusie. Skrajna ramka jest prawie w 100% zalana. Na kolejnej ramce do połowy widzimy zasklepiony pokarm, natomiast poniżej błyszczy się niezasklepiony. Ramka, która sąsiaduje z izolatorem, jest mocno obsiadana przez pszczoły. Widzimy na niej resztki czerwiu i komórki, które pszczoły starannie wypełniają pokarmem. Teraz jest okazja, aby sprawdzić, czy zaizolowana matka faktycznie jest w izolatorze i czy żyje. Bez matki rodzina nie ma szans na udaną zimowlę i będzie musiała być połączona. Powinna gdzieś tutaj być. Jest, udało się ją znaleźć. Sami zobaczcie, oznakowana na niebiesko, cała i zdrowa. Ten punkt można odznaczyć, zostały jeszcze 2. Czas na dwie ostatnie ramki. Ta jest ok. Natomiast ta niestety jest zalana tylko z jednej strony pokarmem. Najlepiej, jeśli pokarm byłby po obu stronach ramki. Nie chciałbym po raz kolejny ryzykować z syropem, dlatego muszę coś wymyślić. Na razie rodzinę przykryję i poszukam rozwiązania. Po zimowym zacieśnianiu gniazd zabezpieczyłem kilka ramek z pokarmem, który jest już gotowy. Ta ramka jest w innym rozmiarze niż te w tym ulu, jednak w niczym to nie przeszkadza. Teraz wystarczy odsklepić pokarm. Gotowe. Ramkę wsunę między ściankę ula a zatwór, a pszczoły w słoneczny, ciepły dzień przeniosą z niej pokarm do gniazda.
Podczas układania gniazda przed zimą włożyłem jeszcze dwie ramki z pokarmem do dolnego korpusu. Znajdują się one po bokach. Myślę, że teraz o pokarm możemy być spokojni. Został ostatni podejrzany – waroza. Jeśli rodziny nie pobierają syropu z tego powodu, to najczęściej porażenie jest naprawdę duże i nie ma nadziei na udaną zimowlę. Aby ocenić porażenie rodziny, policzę roztocza, które opadły na tą wkładkę. Włożyłem ją 14 dni temu. To prosta metoda diagnostyczna. Naliczyłem 9 sztuk, które opadło w ciągu 14 dni. To mniej niż jeden pasożyt na dobę. Aby właściwie zinterpretować wyniki, będę się posługiwał tą tabelą. Teraz wiem, że pasożyt nie zagraża tej rodzinie. Na ilość pobranego syropu miała wpływ pogoda i późne karmienie, które jak widać nie do końca sprawdza się na tej pasiece. Nie bez znaczenia może być również podkarmiaczka, którą właśnie testuję. Rodzina jest bezpieczna, powinna spokojnie przezimować. Cena dobowego osypu warozy to świetna metoda diagnostyczna. Ale jeśli chcesz poznać kolejną, jeszcze skuteczniejszą, ten film jest dla Ciebie.